Ach, przyjdzie czas, przyjdzie czas, przyjdzie czas, kiedy na latarniach wisieć będą. Ach, przyjdzie czas, przyjdzie czas, przyjdzie czas, na latarniach wisieć wrogów las. Ach, co za czas, co za czas, co za czas, kiedy zapach juchy wisi w powietrzu. Ach, przyjdzie czas, przyjdzie czas, przyjdzie czas, na latarniach wisi wrogów las. Kiedy na ulicach się watahy spotkają, one dobrze wiedzą, gdzie jest świeża krew. Bo wilczy zew, wilczy zew, wilczy zew, oni się już nie opamiętają. Bo wilczy gniew, wilczy gniew, wilczy gniew swe ofiary dopadnie gdzieś. Oni mają teraz jeden cel, oni mają teraz jeden cel. Dobrze swą robotę zrobić, historii karty wypełnią się. Ach, przyjdzie czas, przyjdzie czas, przyjdzie czas, kiedy na latarniach wisieć będą. Ach, przyjdzie czas, przyjdzie czas, przyjdzie czas, na latarniach wisieć wrogów las. Kiedy na ulicach się watahy spotkają, one dobrze wiedzą, gdzie jest świeża krew. Bo wilczy zew, wilczy zew, wilczy zew, oni się już nie opamiętają. Bo wilczy gniew, wilczy gniew, wilczy gniew swe ofiary dopadnie gdzieś. Oni mają teraz jeden cel, oni mają teraz jeden cel. Dobrze swą robotę zrobić, historii karty wypełnią się. Ach, przyjdzie czas, przyjdzie czas, przyjdzie czas, kiedy na latarniach wisieć będą. Ach, przyjdzie czas, przyjdzie czas, przyjdzie czas, na latarniach wisieć wrogów las.